Trener Zbigniew Smółka na podsumowaniu dwa tysiące szesnastego roku w Stali Mielec. Trenerze, no dwa miesiące może pan podsumować tego, co robił wspólnie w Mielcu, no jaka jest ocena tych dwóch miesięcy i jakie plany?
Ocena jest taka, że jeszcze więcej pracy w przyszłości niż w przeszłości. E, to jest jak chodzenie po schodach. Zatrzymamy się na chwilkę i możemy wszyscy tego żałować. Musimy cały czas piąć się w górę i, i cały czas ciężko pracujemy. Odpoczynek na święta i powrót do ciężkiej pracy, bo naprawdę bardzo trudno będzie się utrzymać w tej lidze i musimy zrobić wszystko, żeby mieć czyste sumienie.
dwadzieścia punktów, dużo, mało? W tej sytuacji, w której Stal była jeszcze w październiku, to dwadzieścia punktów jak oceniamy?
Znaczy wie pan, w siedmiu spotkaniach dwanaście punktów, jestem z tego zadowolony.
Jakie plany na przygotowania runda wiosen-, do rundy wiosennej? Te, te przygotowania już praktycznie wystartowały.
Tak, jesteśmy już e, po wielu badaniach, przed nami jeszcze inne. E, później nauczanie treningu indywidualnego i, i trzy tygodnie urlopów, gdzie zawodnicy będą ciężko pracować indywidualnie, pięć dni w tygodniu, dwa odpoczywać. siódmego stycznia spotykamy się na obozie w Rado, później przygotowania na własnych wspaniałych obiektach, a następnie wyjazd na obóz zagraniczny do Turcji, gdzie będziemy już doskonalić tą naszą formę na, na, na trudną, bardzo trudną rundę.
Turcja da taki komfort pracy nad grą, nad taktyką na zielonym boisku w przyzwoitej temperaturze.
Tak, ale to już jest standard. Myślę, w pierwszej lidze większość zespołów, a w Ekstraklasie wszystkie wyjeżdżają na, na, na obóz zagraniczny. No mamy aurę i klimat taki, jaki mamy, także chcemy z tego skorzystać, tym bardziej, że w tej chwili warunki finansowe, jakie Turcy oferują za swoje obiekty, są podobne do naszych polskich, także e, gdybyśmy z tego nie skorzystali, no nie mielibyśmy czystego sumienia.
Panie, panie trenerze, mowa była o wzmocnieniach. Na jakie pozycje i na jakim zawodnikom będzie się pan przypatrywał w ogóle?
Tak, ta drużyna potrzebuje wzmocnień. Myślę, że trzech klasowych zawodników należy ściągnąć e, i kilku utalentowanych młodych. E, Pracujemy nad tym bardzo ciężko z dyrektorem i myślę, że na dniach coś będę, będzie wiadomo.
Jeżeli mówimy o klasowych zawodnikach, to ekstraklasa.
Wie pan, no, z Ekstraklasy w tej chwili jest bardzo ciężko kogokolwiek po, pozyskać. Natomiast no, przede wszystkim nieważne skąd, ważne, żeby to była jakość, żeby wzmocnili naszą drużynę.
No właśnie ta atmosfera w szatni ma się jeszcze poprawić.
Bardzo bym tego chciał, żeby piłkarze zrozumieli, że w rywalizacji, w rywalizacji tkwi rozwój, żeby zawodnicy nowi szybko się zaadoptowali, bo ta atmosfera w naszej szatni jest, uważam, bardzo dobra.
Perspektywa awansu do ekstraklasy to na pewno nie przyszły rok. Dwa, trzy, cztery lata, pięć?
Tego nikt nie wie. Wiele klubów myśli tak jak my i, i ja myślę, że powoli Stal staje się klubem, która jest przygotowana, żeby o tym marzyć.